Radzynia we wrześniu tysiąc trzysta dziesiątego roku. Fakt ten opisuje kronikarz Jan Długosz, a pisał on tak. W niedzielę dwudziestego pierwszego września, to jest w dzień świętego Mateusza, król ruszywszy spod Kwidzyna, przybywa rano pod zamek Radzyń, który oblegały wojska królewskie od czasu Wielkiej Bitwy aż do owego dnia. Mimo że miasto dochowywało wierności i posłuszeństwa królowi, urządziwszy powstój w odległości ćwierć mili od zamku nad jeziorem Mełno, król zastanawia się, czy też usiłować go zdobyć. Po namyśle powzięto postanowienie, że król absolutnie nie będzie się porywał na zdobywanie zamku. Był on bowiem bardzo silny i dzięki położeniu i warownym murom miał nadto znakomitych obrońców. Następnego dnia jednak upozoruje atak, a może przejętych strachem oblężonych da się jakoś pociągnąć do poddania się. Wezwawszy zatem na rozmowę najznakomitszych spośród mieszczan Radzynia, usiłował ich zwabić, by poddali mu zamek bez przelewu krwi. Kiedy ci sprzeciwili się jego żądaniu, odłożył na jutro zaatakowanie ich siłami zbrojnymi. Ten plan nie tyle w zamyśle był chytrzejszy, ile w rezultacie okazał się szczęśliwszy. Kiedy się bowiem w wojsku rozeszła wieść, że król nazajutrz urządza atak, ledwie skończyło się śniadanie, a bez roz króla własnowolnie poprowadził rycerzy do walki i do, do napaści na zamek Radzyń, wojsko bowiem bez żadnych napomnień bardzo ochoczo ruszyło naprzód. Sami widzieliście, ludziska, wojsko i rycerstwo bez rozkazu króla Władysława Jogajły samo w pole wystało, pod zamek armaty i hufnice usadziwszy, tako sami zamek ten zdobyć chcieli.
Największą gwałtownością zaczęło się ze wszystkich stron atakować zamek i chociaż Krzyżacy i reszta oblężeni przez pięć, a nawet więcej godzin stawiali opór, wrażeni jednak przez atakujących bardzo gwałtownie rycerzy. Mnóstwem pocisków i strzał wypuszczanych raz po raz, nic nie miał odwagi, wysunąć się walki, straciwszy duch, zostali zmuszeni i do zaniechania obrony, i do ustąpienia z zamku. Już bowiem rycerz Sobiesław z Oleśnicy z żołnierzami swojej chorągwi nakazał rozbić bramę niższego zamku i osłaniając tarczą rycerza, który tego dokonał, został ugodzony z mniejszego działa, czyli rusznicy, pociskiem, który przedziurawił tarczę. Już potem do górnego zamku wdarł się pierwszy zaś rycerz króla polskiego, Piotr Chełmski, a za nim kasztelan Wiślicy, Florian z Korytnicy. Wojsko króla Władysława Jagiełły takoż zmniejszył
Jak będą strzelać w oko, to biegnę po
nakazało ostrzał nie tylko łuczników, ale i artylerii strzelców.
O, tam jest!
Takoż zmusić to miało do ucieczki wicekompusa zamku, człowieka odważnego, który na początku walki zabiegł mu drogę na otaczającym zamek murze. Już łowcy sandomierski z Oleśnicy dostał się z innymi rycerzami na przedmurze zamku i ranny w jedną nogę osłonił jeno tarczą.
Nie lubię szału dostał.
Krzyżacy zaś, oblężeni przez, udręczeni tyloma nieszczęściami, ruszywszy w bój, poddano Zamek królowi, żeby w razie dostania się w ręce szalejących żołnierzy nie musieli wycierpieć najgorszych rzeczy. Jakoż zamek ten ostrzeliwano z różni, hakownic i bombard dniem i nocą, by zamek owy zdobyć. Niebo zaś rozjaśniało się i tysiące.
To nam szyba pękła. Tak szpalał też.
Król zaś Władysław Jagiełło nakazał swym wojskom, by przed płoże zamku podpalić, by ostrzał lepiej czynić i nie zostawiać śladów dla wojsk, by łatwiej im zdobyć zamek poczytny.
Papieża wybrali, papieża nie wybrali, zobacz. Ciemny dym.
W godzinach zaś wieczornych król Władysław Jagiełło nakazał, by szturmem zamek ten zdobyć, by mury i bramy wyważyć, by zamek owy dobyć. Takoż król, wkroczywszy do zamku w godzinach owych, darował życie, podobnież życie wszystkim oblężonym wewnątrz zakonnikom i dostojnikom.
Rycerze do szturmu na bramę! Za mną!
Jako wschód sam król nakazał ciężkiej piechocie zamek owy zdobyć i szturmem bramę zdobyć i ją wyważyć, coby królowi zamek ten przekazać i krzyżaków w niewolę jeno poślać. Krzyżacy zaś silnie usadziwszy się przy bramach, bramy owej oddać nie chcieli. To też szturm owy po chwili pewnej odparli i odrzucili wojska od muru. To też później, by honoru i godności swej rycerskiej zakon nie tracił, zakonnicy przed bramę dostąpili, by w bój z wojskiem królewskim począć.
Rycerstwo zaś kroków kil, kilka w tył ustąpiwszy, formację swe na nowo przegrupowało, by na nowo zamek szturmem zająć. To też wojsko króla Władysława Jagiełły, które na zamek wezrzeć się miało, zakonników wyrżnąć do nogi nie chciało. Jeno najbardziej statnych dostojników zakonu Najświętszej Marii Panny Domu Niemieckiego w niewolę pociąć chciał. Niektórzy z Krzyżaków śmiercią to przypłacili, do ostatniej kropli krwi dzielnie mężnie stają. Jednak król całą uporczywością i siłą orężą wojska rycerstwa polskiego na zamek w Radzyniu Chełmińskim się dostało. Król zaś Władysław Jagiełło, zwiedziwszy na że zamek w Radzyniu jest pełen zacnych skarbów, klejnotów i cennych przedmiotów oraz mnóstwa środków żywności, skarby i klejnoty nakazał rozdzielić między rycerzy, a zapasy żywności zostawić zakonowi.
Nie, jeszcze będzie. Ale ten policjant wejść do środka.
Którzy do niewoli To jest piętnastu starszych braci zakonnych, nakazał użyć
Do środka wejść. Otwierać drzwi!
by honoru wielkim wykazać.
Kurczę. Ale się Pali, jak to pali. No. Nie. Tam moja mama i tato tam dalej.
Tako też zamek w Radzyniu Chełmińskim król Władysław Jagiełło dnia dwudziestego pierwszego września, to jest dzień świętego Mateusza, zdobył owy zamek, klejnotów i złota oraz skarbów niemiara dostąpiwszy zdobył i rozdzielił między wiernych.
Oni
Jako rzecz możliwości zaś na zamku od zaraz, by zamek po polski na nowo uporządkował.
Gdzie ten król? A tam. Podwójnego.
Nie żyją.
Taką trzeba wiedzieć pospołu wszelkiego. Ano historia w roku pamiętnym owym tysiąc czterysta dziesiątym wyglądała. To też zamek w Radzyniu przez wojska króla polskiego Władysława Jagiełły został zdobyty. My zaś za inscenizację zdobycia zamku